Rozmowa dnia, Patrycja Jankowska, witam i zapraszam. A dziś moim Państwa gościem jest Mariusz Tomaszewski, właściciel firmy doradczo-szkoleniowej w Pile. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy dziś wyjątkowo, Panie Mariuszu, o spoofingu, czyli o formie oszustwa polegającej na podszywaniu się pod kogoś innego w celu wyłudzenia informacji lub pieniędzy, tak brzmi dokładnie definicja. Najczęściej spotykamy się z tym spoofingiem telefonicznym, czyli że ktoś się podszywa, na przykład pod jakąś pracownicę czy pracownika banku, czy też jakiejś instytucji. I dziś jest Pan u nas i nie będziemy rozmawiać o szkoleniach, nie będziemy rozmawiać o, o Pana firmie, tylko o spoofingu, a dokładnie stał Pan się ofiarą oszustwa. Na czym to oszustwo polegało?
Tak, można powiedzieć, że prawie stałem się ofiarą, ale rzeczywiście e, no, cała jakby sytuacja trwała bardzo długo, że przez długi czas rzeczywiście dałem się zmanipulować i wkręcić. Polegało to na tym, że to był dzień jak co dzień, generalnie siedziałem przy komputerze po, po, po jakimś tam właśnie szkoleniu online i zadzwonił telefon, który wyglądał jak telefon od instytucji banku właśnie, gdzie jest numerem kierunkowym, generalnie, które znamy numery, jeżeli banki się do nas kontaktują. No i jakby miła pani na infolinii przedstawiła się, podała swoją tożsamość, dostałem es em es a z potwierdzeniem tej tożsamości, który wyglądał jak z banku. No i po, poinformowała mnie, że jest z Departamentu Bezpieczeństwa, którego zadaniem jest jakby weryfikować kredyty, wnioski kredytowe na wyższe kwoty. No i po, poinformowała mnie, że został złożony wniosek rano na sto dwadzieścia tysięcy złotych i ona właśnie dzwoni, żeby przed uruchomieniem jakby przelewu, bo jest zaakceptowany wniosek, żeby zweryfikować, czy rzeczywiście taki wniosek miał miejsce. No i oczywiście nie było jakby takiego <clears throat> działania.
Czyli ona informuje, że chcą Pana oszukać.
Nie, właśnie ona informuje, tak, tak, że chcą, że nie, najpierw w ogóle ona budowała wiarygodność taką, że po prostu zwykła procedura bankowa, weryfikacja wielkości kredytu. Jeszcze nie było mowy o, o, o jakimś oszustwie generalnie. No i dopiero jak zaprzeczyłem, że nie składałem żadnego wniosku, no to ona mówiła, że prawdopodobnie doszło do kradzieży mojej tożsamości i że musi zweryfikować, musimy przejść procedurę, żeby jakby ustalić przyczyny, gdzie mogło dojść do wycieku moich danych generalnie. No i po kolei wymieniała wszystkie popularne jakby sytuacje, które znamy, jakby, że klikanie w jakieś niepodejrzane linki, w es em esy i tak dalej, i tak dalej. Tam było chyba sześć albo siedem jakby tych sytuacji, które eliminowaliśmy jakby po drodze. Mówiłem, że nigdy jakby nie klikałem, no też jakby moja firma szkolenia realizuje z cyberbezpieczeństwa, więc znamy jakby te metody związane jakby z atakiem, atakami takimi na, na komputer czy oprogramowanie fałszywymi stronami internetowymi. No i jak wyeliminowaliśmy wszystkie metody, te takie popularne, znane, które słyszymy jakby w mediach. No, okazało się, że pani powiedziała, że prawdopodobnie mamy do czynienia jakby z zorganizowaną grupą przestępczą, która współpracuje z pracownikami banku, którzy sprzedają właśnie poufne nasze wrażliwe dane i że w tej sprawie toczy się postępowanie prokuratorskie i no i że jakby to jest najprawdopodobniej ten scenariusz i to był początek, można powiedzieć, całej jakby dalszej takiej operacji, można powiedzieć, że psychologicznej, która miała na celu doprowadzić do tego, żeby wyłudzić ode mnie pieniądze.
No dobrze, czy, czy ta pracownica banku kazała się gdziekolwiek logować, cokolwiek wysłać, cokolwiek akceptować?
No właśnie nie. Od początku pani mówiła, że nie mam podawać jej żadnych wrażliwych danych, bo oczywiście na początku zasiało jakby we mnie pewną niepewność, czy nie mam do czynienia jakby z tego typu oszustwem, ale pani powiedziała, że nie mam jej podawać żadnych wrażliwych danych, że powoływała się na RODO, na jakieś tam różne przepisy bankowe, że nie mam żadnych haseł jej podawać i tak dalej, nie robić żadnych przelewów, czyli jakby można powiedzieć budowała swoją wiarygodność i takie poczucie bezpieczeństwa i zaufania, żeby no, uśpić trochę moją czujność generalnie, więc e, można powiedzieć, że nie było jakby takich typowych sygnałów dla mnie, że coś tu jest nie tak. Pani zbierała jakby info, powiedziała też, że no musi jakby teraz zabezpieczyć mo- moje środki, że dopóki rozmawiamy w, przez telefon, to ten kredyt jest jakby wstrzymany i że teraz ona musi zabezpieczyć jakby moją tożsamość, żeby przestępcy nie mogli wziąć kredytów, jakichś tam pożyczek w innych bankach i parabankach. Więc no, zaczęła ze mną taką procedurę jakby wywiadu, gdzie mam jakie rachunki, jakie kwoty i tak dalej. Oczywiście te kwoty miały być ubezpieczone od tego momentu, że jeżeli dojdzie do sytuacji, że będą nieautoryzowane jakieś przeze mnie przelewy, no to będą podlegały odszkodowaniu, więc no, nic nie wskazywało, można powiedzieć, na to, że mam do czynienia z przestępcą. Nawet jak próbowałem się logować do aplikacji bankowych, bo musiałem podać dokładne kwoty, no to pani jeszcze w momencie, jak też przez chwilę myślałem, że coś tu jest nie tak, ale w momencie, jak myślałem, że coś tu jest nie tak, to pani informowała mnie, że nie mam jej podawać żadnych, ten, że ona tylko haseł, ani loginów, że ona tylko chce ustalić, jakie kwoty powinny być objęte ubezpieczeniem. Więc ta sytuacja, ta rozmowa z tą panią trwała, no można powiedzieć, półtorej godziny właśnie. I miałem jakby wrażenie, że przechodzimy taką mega profesjonalną procedurę jakby bankową, żeby rzeczywiście zadbać o moje bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo moich środków.
No to kiedy był moment, albo co się działo dalej i co wzbudziło te wątpliwości? Bo rozumiem, półtora godziny tych wątpliwości prawie brak.
E, tak, tak. To miałem jakby wrażenie, że właśnie rozmawiam z profesjonalistami, pani budowała cały czas swój autorytet, takie poczucie zaufania, bezpieczeństwa i tak dalej. I pod koniec tej rozmowy też, też z tyłu głowy miałem, żeby nie robić żadnych przelewów, żeby właśnie być uczulonym na takie sytuacje, a wręcz jak o tym myślałem, to ona zawsze jakby ubiegała moje myśli i informowała mnie, że nie mam tego robić. No i pod koniec rozmowy powiedziała, że ona już jakby zebrała wszystkie dane i że teraz jakby przekierowany zostanę do inspektora, który współpracuje z prokuraturą. On poinstruuje mnie jakby o dalszej przebiegu jakby procedury anulacji jakby tego kredytu i procedury wyzerowania mojego limitu kredytowego, żeby przestępcy nie mogli wziąć na moją tożsamość właśnie w innych miejscach em, kredytów czy jakichś pożyczek. No i natychmiast, kiedy się ona rozłączyła, zadzwonił do mnie ten pod, oszust, który podawał się za inspektora. No i poinformował mnie, że będziemy musieli przejść procedurę właśnie anulacji i prowokacji, której celem będzie miało być złapanie przestępców na gorącym uczynku. I został wybrany dla mnie. Pan oczywiście pytał, gdzie się znajduję, jak daleko mam do banku. Czasami się na chwilę zawieszał połączenie, tak jakby gdzieś tam konsultował z Departamentem Bezpieczeństwa różne rzeczy. No i poinformowano mnie, że mam je, że jakby placówką, która została wskazana, która też jest podejrzana, jest placówka w Trzciance generalnie i czy mam możliwość dojechać do tej Trzcianki. Oczywiście powiedziałem, że mam samochód. Pan powiedział, że to świetnie, że szybciej będziemy my mieć to z, z głowy. No i jakby dalej już instruował mnie, co no, dalej będzie przebiegało, że miałem jechać do oddziału banku w Trzciance. No i wsiadłem w samochód, jechałem całą drogę. Generalnie pan mnie instruował, jak będzie sytuacja w banku, jak powinienem się zachowywać, co może się zdarzyć, jak się przygotować i tak dalej, i tak dalej. Więc cały czas, można powiedzieć, prowadziłem na głośno mówiącym zestawie w samochodzie rozmowę z nim, żeby przygotować mnie do tej prowokacji prokuratorskiej. Przyjechałem na...
Wciąż wierząc, że jest to pracownik banku.
Oczywiście, no, można powiedzieć, że cały czas miałem wrażenie, jakbym współpracował właśnie z bankiem, z prokuraturą, e, z osobami, które są zaangażowane właśnie w śledztwo. No i przed wejściem do banku pan mi poinstruował, że powinienem być cały czas na żywo, generalnie, więc miałem włożyć telefon do kieszeni, żeby on mógł jakby nasłuchiwać, bo mówił, że kamery w banku zbierają jakby wizję, ale nie zbierają dźwięku i oni muszą mieć dowody na nieuczciwe działania w postaci nagrań na nieuczciwe działania pracowników. No i na moje szczęście okazało się tak, że w banku były potrzebne, oczywiście mógłby, mógłbym wziąć kredyt, ale były potrzebne w związku z tym, że prowadzę firmę, były potrzebne jakieś dokumenty firmowe. No, pani powiedziała, że jeżeli dostarczę, to oczywiście mogą ten kredyt um, mi przydzielić. No i wyszedłem z banku, oczywiście pan oszust był cały czas na linii, po, no i pytał mnie, czy mogę jakoś te dokumenty zdobyć. Ja mówiłem, że mogę zadzwonić do księgowego i tak dalej, i że może, może mi wysłać jakby te dokumenty i tak dalej. No to powiedział, że to jest świetny pomysł i że on rozłączy się na pięć siedem minut po to, żebym mógł zadzwonić do e, księgowego, bo wiadomo, że cały czas byli ze mną na linii przez całe, całe mm, kilka godzin.
No i w momencie, jak rozłączył się generalnie, no to poczułem się tak, jakby ktoś mnie wyrwał z jakiegoś takiego transu hipnotycznego, generalnie taki totalnie skołowany, ale zaczęło, tak jakby mgła trochę opadła, generalnie zaczęły docierać do mnie jakieś takie różne rzeczy, że coś tu jest nie tak, nie?
No właśnie, cała ta, ta historia, bo ona jeszcze też ma e, ciąg dalszy, jest opisana u Pana na profilu na Facebooku i rzeczywiście, tak jak Pan powiedział, ta mgła opadła.
Na Facebooku prywatnym.
To, to co było takim momentem, że rzeczywiście przyszło takie olśnienie?
No myślę, że ta chwila ciszy generalnie, nie? Bo jakby przez całe te kilka godzin wcześniej nie było piętnastu sekund takiej, żeby nie żebym nie prowadził rozmowy z oszustami. Oni kontrolowali, można powiedzieć, każde moje działanie i każdą moją myśl generalnie i cały czas się próbowali uwiarygadniać na różne sposoby. Też bazowało dużo rzeczy na jakichś emocjach, właśnie takich manipulacjach psych- psychicznych, które teraz jak patrzę jakby chłodnym umysłem na to, to rzeczywiście dużo było takich sygnałów po drodze, gdzie rzeczywiście powinny wzbudzić moją, moją jakąś taką czujność.
To dokładnie na przykład właśnie na co, na co zwracać uwagę?
No po pierwsze na pewno jeżeli jesteśmy proszeni o jakieś dziwne czy, czy, czy takie akcje związane z operacjami finansowymi, że ani bank, ani policja, ani nikt inny, żadna instytucja nie ma prawa jakby nas prosić o dokonywanie jakichkolwiek operacji, czy przelewów, czy instalowania aplikacji, czy dokonywania wypłat, przelewów, czy instalowania jakichś, to, to już są takie znane metody jakichś tam właśnie rachunków, aplikacji i tak dalej, technicznych do przelewów, żeby zabezpieczyć środki. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no e, to jest taka presja, jeżeli zaczyna nas, na nas wywierać jakby ktoś, kto jest po drugiej stronie presję, że sytuacja musi się toczyć tu i teraz i tak dalej, to też powinno wzbudzić od początku, ja teraz jestem mądrzejszy generalnie, ale, ale też powinno wzbudzić nasze podejrzenie, że coś tu nie gra. Było kilka takich sytuacji, które po, później sobie poskładałem, że pani mówiła na przykład, że ten kredyt fałszywy, który rzekomo został wzięty na mnie, wynosił, jakby był na kwotę sto dwadzieścia tysięcy. Pan później, jak go pytałem, mówił, że na dziewięćdziesiąt. To takie drobne niespójności, ale jak go pytałem, to już byłem tak zaangażowany emocjonalnie jakby w tą sytuację całą, że w zasadzie sam uzasadniałem, że na pewno się pomylił, nie? Że, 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 że to nie jest jakby ten, więc jakby są takie mikro niespójności, ale przede wszystkim to takie bazowanie na strachu, bazowanie na emocjach, podleganie presji, że też taka izolacja totalna, bo zostało poinformowane, że od tej pory, jak już do, jakby padła informacja, że podejrzani są pracownicy banku, że od tej pory nie mogę rozmawiać z nikim na temat sytuacji. Pan, pani i później pan przytaczali artykuły kodeksu karnego, że o utrudnianiu śledztwa, że nie mogę z nikim rozmawiać na ten temat, nikogo informować i tak dalej, i tak dalej. No to też są takie rzeczy, które dzisiaj, jak patrzę na tą sytuację, no to powinny wzbudzić moją e, moją jakąś taką czujność, natomiast no, to ma na celu właśnie odizolować nas od jakiejkolwiek możliwości weryfikacji. Druga sprawa, ja miałem wrażenie, jakbym, jakby policja już była w to zaangażowana, więc nie dzwonię na policję, skoro policja jakby właśnie toczy się śledztwo generalnie i, i, ty, i, i tyle, nie? To takie najważniejsze, myślę, że rzeczy.
Panie Mariuszu, szkoli pan z cyberbezpieczeństwa, jest pan prezesem firmy, wykształconym człowiekiem i dał pan się rzeczywiście wciągnąć w całą tę manipulację, co świadczy o tym, że, że oszuści są bardzo dobrze przygotowani. Najczęściej ofiarami takich oszustw padają osoby starsze, czy też osoby ze wsi, osoby o mniejszej koncentracji. I, i, i rzeczywiście nie miał pan takiego poczucia później i wstydu, i złości na siebie, że dał się pan to, w to wciągnąć i, i co by pan teraz już na koniec naszym widzom poradził, jak uniknąć takich sytuacji?
E, oczywiście też zawsze myślałem, że mnie to nie spotka, to jest po pierwsze, a, a druga rzecz, jeżeli, jeżeli mnie spotka, to nie dam się wkręcić, bo, bo rzeczywiście e, wydaje, wydawało mi się zawsze, że, że nie jestem jakby podatny na takie tanie manipulacje, ale tutaj jakby no, mamy do czynienia z zupełnie nowymi jakby technikami, z, właśnie z atakiem trochę na naszą psychikę, a nie na aplikacje. My szkolimy firmy z cyberbezpieczeństwa, ale dotyczą one głównie tych, tego technologicznego właśnie atakowania komputera i tak dalej, różnych rzeczy. Natomiast tutaj mieliśmy zupełnie do czynienia z czymś innym. Co bym miał poradzić? No to przede wszystkim to, że jeżeli, gdybym miał podsumować w ogóle jedną taką złotą zasadę, że jeżeli czujemy intuicyjnie, że coś jest nie tak, to, to, to myślę, że jest, że powinniśmy wiedzieć, że coś jest nie tak, nie? I najlepiej jest natychmiast się rozłączyć i zweryfikować samodzielnie, samodzielnie, czy rzeczywiście doszło do takiej sytuacji. Jeżeli nie możemy zadzwonić do banku, to zadzwonić na policję, żeby się no, przynajmniej usłyszeć z drugiej strony, że coś tu jest nie tak rzeczywiście. I no, po prostu nie instalować żadnych aplikacji, nie robić żadnych przelewów, nie wypłacać żadnych pieniędzy i tak dalej, bo banki nie są jakby do tego e, mm, uprawnione, żeby właśnie przez telefon z nami takie operacje robić. Nie?
Tak, przede wszystkim utwierdzać w danej instytucji, która dzwoni, czy na pewno ktoś do nas dzwoni.
Dokładnie.
Wiem, że już banki w tych aplikacjach mobilnych też rzeczywiście jest potwierdzenie.
Dokładnie tak.
Jeżeli bank do nas dzwoni, to widzimy to w aplikacji mobilnej, a wszelkie takie zgłosz- próby wyłudzenia pieniędzy, proszę Państwa, zgłaszamy do zespołu C E R T Polska. To jest zespół reagowania na incydenty cyberbezpieczeństwa działający w N A S K. Tam są i formularze, które można wypełnić, i numery telefonów, i strony internetowe, gdzie to możemy zgłosić, aby tych przestępstw było mniej. Cieszymy się, Panie Mariuszu, że skończyło się happy endem. Rzeczywiście, że ta mgła wystarczająco w porę opadła.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.